Wieczorową porą z madryckiego Estadio Santiago Bernabeu.
Okej, siemanko, chciałbym dzisiaj wam pokazać, e, jak włączyć precyzyjny strzał i ten pasek nad głową zawodnika. E, także tak, jeżeli chodzi o pasek, zacznijmy od paska. Wchodzicie sobie w trenera e, i tutaj przełącznik trenera F C, F C zazwyczaj macie na ukryj, to nie, to musi mieć pokaż i mieć wszystko wyłączone. I teraz tak, wskaźnik e, wyczucia czasu przy strzale włączony. Jak będzie włączone, no to wtedy będziecie mieli ten pasek do góry, prawda? Drugim ustawieniem jest e, już typowo strzał precyzyjny. Jak wchodzicie w ustawienia gry, to od razu to macie. E, macie od razu wspomaganie strzałów asysta i precyzyjne wykończenie włączone. Ok? Tu chodzi o moment kopnięcia piłki przez danego zawodnika. Ok? Czyli... Ok, teraz jest Inaki Williams, on ma power shoty, więc pokażę wam to. Hop i hop. Znowu za późno to zrobiłem. Włączyć sobie na najniższym poziomie Division, nie Division, tylko Squad Battles.
Dobra okazja.
Hop i hop. Widzicie, na zielonym udało się, na tym to polega, nie?
Litości, znowu
Strzał, czyli ładujecie, ładujecie siłę strzału i w momencie, kiedy piłka spotyka się e, z nogą, czyli jak to jest piłka, a to jest noga, hop i teraz w tym momencie powinniście drugi raz e, nacisnąć kółko. Hop.
sam na sam, uwaga!
Na żółtym też siada niekiedy. Też niekiedy siada, niekiedy robi jakiegoś kiksa. Jeżeli chodzi o jakiegoś tutaj e, faila, czyli jest hop i hop, nie?
Teraz poszedł, jest za obrońcami.
Na czerwonym. To robi coś takiego. Czyli po prostu jakby się potknął, jakby wpadł w jakąś, nie wiem, kępę, cokolwiek.
Że to powinien być gol.
Także tak to działa. Pamiętajcie.
Deprymować.
Ładowanie siły paska, puszczacie i w momencie, kiedy zawodnik chce kopnąć piłkę, wtedy drugi raz kopiemy, jasne?
Strzał.
Co, wpadajcie na streamy na TikToku, Ticek dwa zero i co? I widzimy się na live'ach. Pozdro!